Alola, ja jestem Gryplim, a to jest kolejny odcinek z openingów T C G Online. Tak jak zapowiadałem opening w świecie rzeczywistym, tak robimy to teraz online. Trochę booster packów jest, tak jak możecie to zauważyć, szczególnie z Sun i Moon. Z boosterków Sun i Moon, z tego się akurat bardzo cieszę i oczywiście standardowo zaczynamy od najgorszego sortu rzeczy. Dla mnie najgorszego sortu w tym wypadku jest, e, jest to skrzynka, bo skrzynki są po prostu najsłabsze, jakby nie patrzeć. Otwieramy kolejną. Trochę... Trochę się otwieramy w dzisiejszym odcinku, e, ale mam nadzieję, że coś ciekawego wydropi. Kiedy to nagrywam, jest Wielkanoc, także spóźnionego prawdopodobnie nie wyląduje to dzisiaj na YouTubach, spóźnionego wesołego Togepiego, czy coś tam, smacznego Togepiego, czy cokolwiek, nieważne. Wiecie, o co chodzi w każdym razie, nie? Że, że wam życzenie składam, tak. E, dobra, e, X Y Evolutions chyba było z tego wszystkiego najpierwszy, nazwijmy to w ten sposób, potem Roaring Skies, więc sobie tworzymy jako pierwsze właśnie boosterki Evolutions. Zobaczymy, co z boosterków Evolutions wydropię. Mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, na coś, na jakiegoś maybe E X-ika, maybe coś w tym kontekście, ale i tak największe, um, największe, no co ja zrobiłem? Przecież Evolutions było jednym z ostatnich, ale ze mnie ciamciaram się, zapomniałem się, wybaczcie, już trochę, trochę się w T C G nie, nie grało, więc trochę się zapomniało. Dobra, co my tu mamy? Oczywiście wszystkie karty nowe, bo jeszcze w tym oto e, cudzie, jakim jest, jak, to, jak ten Beedrill fajnie wygląda, jakim jest T C G Online, nie otwieram jeszcze żadnego boosterka i co tu będzie? Serio? Kolejny Beedrill. E, to już otworzyłem sobie te Evolutions, już trudno się mówi, tak? Można powiedzieć, że są najstarsze, bo design ich jest zrobiony na, te, na tą taką pierwszą serię pokemonową e, kart, więc powiedzmy, że są najstarsze. E, co my tutaj mamy? Czy jest coś ciekawego? No tak szczerze powiedziawszy nie za bardzo. To chyba jeszcze nie jest nic rzadkiego. Tak, to jeszcze nie jest nic rzadkiego. E, czy tutaj coś... Jest Machamp Break! Machamp Break i co będzie tutaj? Arcanine Regular Rare. Spoko. Ale jest już pierwszy break, jest już pierwsza dobra karta. E, mam tylko nadzieję, że tutaj w Roaring Skies otworzy się, wydropi nam, wypadnie nam coś ciekawego. E, oczywiście część z tych booster packów, o ile się nie mylę, Homer zasponsorował, rzucił tam parę kodzików, także jak najbardziej serdecznie pozdrawiamy i dzięki wielkie. Czy ktoś jeszcze sponsorował? Nie pamiętam, nie wydaje mi się. Czy mamy tutaj jakąś nową kartę? Nie. Nawet Trivers był. Banette Full Art. Znaczy nie Full Art, tylko Half Art to się nazywa. To się nazywa Half Art. Dobra, w takim wypadku otwieramy kolejne boosterki. Eee, teraz pójdzie Breakthrough, jako że było pierwsze z tych, które już aktualnie pozostały. No niestety spierdzieliłem trochę, jeżeli chodzi o te Evolutions. Mogłem te Evolutions zatrzymać na sam koniec, pogmatwało mi się, jaka ta Misdreavus jest ładna ta karta. Bardzo fajnie. <clears throat> To i to, te dwie karty mi się przydadzą akurat. To mi się naprawdę przyda, bo tak jak pamiętacie, może nie, mam kartę z Mewtwo. Ze sporą ilością Mewtwo. Dobra, i ostatnią kartą tutaj będzie mister Mime Regular Rare. Spoko. E, zostały nam jeszcze dwa boosterki z Breakpointa. Zobaczymy, czy z tego coś ciekawego wy-, wydropi.
Szczerze, wolałbym, żeby w tym wypadku nic nie wydropiło ciekawego i żeby ten taki najlepszy e, loot został na samym końcu, jeżeli chodzi o te boosterki Sun i Moon, ewentualnie Fates Collide. No i tak jak e, według moich, prawda, przypuszczeń, według moich obliczeń, według mojej nadziei, można powiedzieć, nie wydropiło na razie nic ciekawego z Luxii, jak i ten wszystkie karty reverse elektryczne są jak dla mnie świetne po prostu. Ja uwielbiam, jak się to żółto, jak się to wszystko na żółto błyszczy, to jest po prostu wtedy mm, bajecznie. Każdą z tych kart miałem, więc nie, więc nie będę ich, ich przedstawiał. I ostatnią kartą będzie I G slash I G slash. Chyba tak to się powinno czytać, w sumie nigdy nie jestem pewien. Ostatnio oglądałem jakiś filmik, eee, nie pamiętam kogo, kogoś z zagranicznego YouTube'a na temat wypowiadał się tego, jak czytać dane nazwy Pokemonów. Eee, w sumie być może byśmy kiedyś taki challenge'ik zrobili, czemuż by nie. Co ty jest? Energy Pouch. Ogarnę to po odcinku. Wormadam w wersji reverse, w sumie nawet ta karta ładnie wygląda, jakby nie patrzeć. I ostatnią kartą będzie Reuniclus, który jest kupą. No dobra, zostały jeszcze trzy boosterki łącznie. Ten, który aktualnie otwieramy, plus dwa następne z Fates Collide. Mam nadzieję, jakby nie było, że wydropi tutaj coś ciekawego, bo e, E X-ików z Fates Collide jeszcze w sumie nie mam. Moltres Reverse, proszę bardzo. Mm, spoko, jest to ok. E, I Omastar Regular Rare. No cóż, no na razie nic świetnego. Miejmy nadzieję, że wydropi coś, e, coś jeszcze, coś fajnego. Mamy przecież jedenaście chyba w sumie boosterów mm, ze Sun i Moon, także jest na to jeszcze jak najbardziej szansa. Dom Fossil. No niestety nie przyda się do tego Omanyte'a, Omastara. Kolejny Omastar, no przynajmniej mógłby wydropić mi Helix Fossil, za to bym się nie pogniewał, przynajmniej mógłbym go użyć jakkolwiek, jeżeli robiłbym takową talię. A nie, nie pamiętam, tylko nie spojrzałem, czy ten Omastar jest wodny, czy jest kamienny. Jeżeli jest wodny, to bardzo fajnie, bo Pokemony wodne są ogółem dosyć potężnym typem w T C G Online. Chyba że się to zmieniło od czasu, kiedy ostatni raz tutaj grałem, a jest taka opcja. Możecie mi to napisać w komentarzach. I co my tutaj mamy? Energy, Special Energy, Strong Energy, spoko. To jest spoko. Double Colorless Energy oczywiście różowe tło, więc genialnie. Snowball Reverse, którego jeszcze rzekomo nie miałem. I ostatnią kartą jest Mothim. No cóż, wychodzi na to, że z Fates Collide też nie wypadło nam nic ciekawego. Nie poszczęściło się, ale zostały jeszcze te boosterki Sun i Moon i tutaj trochę ich się naotwieramy. Tutaj być może wydropi coś o wiele ciekawszego. Mam to naprawdę e, wielką nadzieję. I patrzcie, tutaj wszystkie karty są nowe. Zaczynamy, e, piszemy nowy rozdział, zaczynamy całkowicie od nowa. Rainbow Energy w wersji Reverse. Wygląda to naprawdę spoko i w ogóle design tego takiego już pewnie widzieliście, mam nadzieję przynajmniej, że widzieliście. Jak nie widzieliście, to polecam się cofnąć. Mm. Do openingu na żywo, w którym to też w sumie otwierałem boosterki Sun i Moon, też pokazywałem tam tą nową, um, nowy design tych kart. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to bardzo serdecznie jeszcze raz powtórzę się, polecam się zapoznać, bo e, Bo, bo kto wie, jeżeli wam się spodoba, to być może prawdopodobnie będziemy tego jeszcze trochę robili w przyszłości. Dobra, mamy dwie rzadkie karty, więc jest fajnie. Togedemaru. Powiem wam, że tego pana akurat lubię. <laughs> To jest jeden z Pokemonów z siódmej, z siódmej generacji, które, które lubię. Popplio nie jest najgorszy. Na początku byłem do niego o wiele bardziej negatywnie nastawiony, teraz jest w miarę spoko. Sandy, nie, nie Sandygast, tylko Palossand. Palossand. I ostatnią kartą jest Decidueye G X! Jest! Ta karta wygląda po prostu świetnie w moim odczuciu, więc bardzo się cieszę z tego tematu, że nam taka wypadła. I widzicie, mówiłem, nie otwieraj, nie wypadaj nic dobrego. Niech nic dobrego nam nie wypadnie z poprzednich boosterków, z poprzednich serii. Teraz wydropimy same perełki. Po prostu. Co ty jesteś? To jest Dark Energy. Wygląda... Design ma ciekawy. Nie powiem. Dobra. Są jakieś tam nowe Pokemony. Tego czytał nie będę, bo e, jak będziecie chcieli, to po prostu sobie zatrzymacie i najwyżej przeczytacie, tak? I co tutaj będzie? Okej, Celina w wersji reverse i ostatni Pokiem będzie Golduck. Serio, Golduck? Serio? Znaczy ja rozumiem, że nie może się przecież cały czas trafiać G X czy Full Art czy cokolwiek tego typu. No ale... No tyle wyczekiwania było na taki opening w T C G Online, że mogłoby wypaść coś fajnego. Decidueye. Wolałbym już tego Decidueye kolejny raz G X, a szczerze powiedziawszy, niż zwykłego Regular Rare'a. I co my tutaj mamy? Chinchou oczywiście, Makuhita, jakieś tam piki peki, bla bla bla. I te karty już się zaczynają powtarzać. Nie jest fajnie. Vikavolt Reverse. Wygląda to świetnie, tak jak już powiedziałem, podoba mi się jak każda elektryczna karta Reverse. I ostatnią kartą będzie... Oj, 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 oj! Tak jest! To ja lubię! To ja lubię takie openingi. Możemy robić o wiele częściej. Team Skull Grunt, Team Skull, Skull Grunt w wersji Full Art to jest, z tego co się orientuję, dosyć rzadkie. A no, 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 powiem wam, że no tak, tak mi się przynajmniej wydało. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeżeli się mylę, oczywiście. E, mogę się mylić, bo tak jak mówiłem to już w sumie na openingu w, na żywo, w tych kartach nie orientuję się, bo ciapkę, jeżeli chodzi o tą wiedzę e, o kartach, ciapkę się zaniedbałem. Dobra, co my tutaj mamy? Hariyama, no spoko, no wiadomo, że nie wyrobi wszystko od razu takiego najlepszego, te karty muszą udawać takie niedostępne, nie? Wiecie, żeby na sam koniec przyzwonić czymś takim porządnym, e, czymś bardzo fajnym. Boże, jakie to jest brzydkie. Kto cię, dziecko, tak skrzywdził? Kto? <laughs> Kto zrobił ci tego arta? No nieważne. E, Krokorok Wishy-Washy. E, tylko jestem ciekaw, jak, jak to właśnie działa z Wishy-Washy, z tą taką formą Sku-, Skulish, Skull, jakkolwiek się to nie nazywa, już nie pamiętam w sumie na ten moment. W każdym razie z tą taką formą, e, w której jest złożony z całej masy. Dobra, nieważne. E, nie przeciągamy, otwieramy. Cloyster Reverse, spoko i ostatni będzie Palossand. Palossand. Dobra, zostały trzy boostery.
No i tutaj powiem wam, o, Rare Candy, to mi się bardzo przyda, to się z tego akurat cieszę, jakby nie było, bo e, bardzo często się ten itemek do e, jakichś tam e, deków przydaje, tak do zrobienia deków Alolan Rattata, Janusz Ratata. Janusze wśród Ratat po prostu. Dragonair, no, wygląda nawet, nawet okej. A co tutaj będzie? Insane Roar. E, Insini, Insini, chyba, chyba, chyba dobrze przeczytałem Insane Roar, czy Insane Roar, in, jakkolwiek, możecie poprawiać, bo jeszcze mówię, jeszcze jeżeli chodzi o tą wymowę, czy e, ogółem nazwy wszystkich Pokemonów z e, siódmej generacji, jeszcze tego nie kojarzę. Poduczę się spokojnie, z czasem będę wiedział. Eevee, ten Eevee jest bardzo fajny, to on mi się akurat przyda. I ostatnią kartą jest znowu ty. No powiem wam, że robi się już powoli nieciekawie. Zostały tylko i wyłącznie dwa booster packi, a my utknęliśmy na tylko i wyłącznie dwóch rzadkich kartach w Sun i Moon. To mi się tak, to, tak to mi się nie podoba. Halo, gro. E, życzcie teraz, teraz wejdźcie w komentarze. Wejdźcie w komentarze i w komentarzach życzcie mi jak najgorszego farta po prostu, żeby wydropiła jak najlepsza karta. Tak się u mnie sprawdza, tak to u mnie wychodzi. Przynajmniej wychodziło jakiś czas temu, więc napiszcie, byle nie, byle nie przeklinać, ale napiszcie coś tam takiego, wiecie co ma mi mm, narzucić złego, e, co ma mi narzucić pecha, tak naprawdę przyniesie szczęście. Także możecie zatrzymać w tym momencie filmie, napisać. Ja sobie poczekam. Możecie przy okazji strzelić też łapę w górę w tym momencie, tam suba czy dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, także ja, ja tak polecam, jeżeli podoba wam się mój content, oczywiście jeżeli chodzi o subami, tak? Łapka to obowiązkowo musi być, to nieważne, że się podoba, czy nie, przecież, przecież, przecież łapki nie są do wyrażania e, tego, czy się dany odcinek podoba, czy nie, łapki są do przybijania, po prostu. Dobra, nieważne. Otwieramy ostatnią kartą. No i widzicie, i tak to się robi. Tak możemy współpracować, moi drodzy. Takie coś to to. Chyba częściej będziemy robili openingi w ten sposób, powiem wam. Tauros G X, to mi się bardzo podoba. Szkoda tylko, że nie wydropiłem go w rzeczywistości, bo kartą jest naprawdę fajną. Z tego, co się orientuję. Dobra, i co my tutaj mamy? Trump, e, syn Trumpa w każdym razie. Torkoal, bla, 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 bla. I ostatnią kartą będzie! Musiałeś to być ty, tak? No nie mogłeś tutaj wpuścić jakiegoś Solgaleo G X Full Arcie, tego takiego tęczowego, tak? No okej, dobra, bywa. E, bywa i tak, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, w, te, w każdym razie mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w jakimś następnym materiale. Być może z tego, być może nie z tego. Aha, jeszcze tak sobie pomyślałem, żeby zrobić, to, to wam tak podpowiem, nie? Serię z Moemonów w Emeraldach. Zrandomizowane kompletnie i oczywiście z Nuzlockiem w zamian za white'y, których szczerze powiedziawszy nie chce mi się prowadzić, ale to już wytłumaczę prawdopodobnie w najnowszym, w pierwszym odcinku z Moemona, jeżeli ta seria oczywiście wejdzie, a mam nadzieję taką. Także możecie też w komentarzach napisać, co o tym myślicie. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.